Jak łowić w zaczepach i nie urywać przynęt. W tym filmie pokażę Ci, jak wybrać przynętę, w jaki sposób ją uzbroić, no i najważniejsze, jeśli już zaczepisz, to w jaki sposób ją odczepić. A to wszystko w praktycznym przykładzie, bo wody z większą ilością zaczepów niż ta, to ja jeszcze nie widziałem. Nie będę tutaj mówił o pływających przynętach spinningowych, na przykład taka żaba, która ma wbudowany fabryczny systemik antyzaczepowy. Tutaj powiem o przynętach, które można samemu zbudować, które samemu można dozbroić, czyli o gumach. Gumy można zbroić na wiele systemów, najpopularniejsze z nich są główki jigowe, ale tutaj nie będzie dzisiaj o nich mowa, one się nie sprawdzą na łowiskach z zaczepami. Tutaj będziemy używać haków, ale offsetowych. Hak offsetowy to jest hak o takim specjalnym kształcie, który ma za zadanie właśnie nie dopuścić do zaczepu. Najlepiej kupić pod niego dedykowane gumy, ale nie mówię tutaj o konkretnych markach, tylko o konkretnym kształcie i wykonaniu gumy. Dedykowane gumy mają takie specjalne nacięcie na hak offsetowy, takie na przykład właśnie jak ta guma. Lub kupujmy gumy wąskie, gumy długie, które są wykonane z takiej bardzo miękkiej gumy, one też się fajnie sprawdzą. Samemu też niby można naciąć gumę tak, żeby było miejsce na hak offsetowy, ale nie polecam tego, no i zaraz powiem dlaczego. Więc hak offsetowy jest schowany w przynęcie i kiedy natrafia ona na zaczep, to ta przynęta się po nim prześlizguje. Nie ma takiego efektu jak w główce jigowej, kiedy klasycznie by wyglądało to tak, że przynęta płynie, natrafia na zaczep i hak się wbija w zaczep, no i urywamy. No dobra, ale jak ma się zaciąć ryba w taki schowany hak? No i tutaj jest cała magia, zobaczcie, to działa w ten sposób, że jeśli ryba chce zjeść taką przynętę, ona ją atakuje, naciska na część przed hakiem, ona się schowa do dołu i ryba się zacina. Oczywiście ten system nie gwarantuje takiej skuteczności zacięć jak klasyczny hak odsłonięty, ale też go można modyfikować. Jeśli w łowisku nie ma tylu zaczepów, no to możemy sobie pozwolić na to, żeby na przykład troszkę ten haczyk wystawić do góry, wtedy nasza skuteczność zacięć wzrasta, a dalej jednak jesteśmy lepiej chronieni niż w przypadku takiego klasycznego haka. To była guma z nacięciem, kiedy nie mamy gumy ze specjalnym nacięciem, ale właśnie tak jak powiedziałem, jest ona dość wąska, dość miękka, to również możemy ją uzbroić spokojnie w taki hak offsetowy, z tym, że po prostu no, nie będzie on tak ładnie w niej schowany, będzie tutaj bardzo blisko do niej przylegał, też to będzie nam dobrze zabezpieczało przed zaczepem i urwaniem, więc spokojnie można też tak robić. No i ostatnie, dlaczego nie polecam samemu nacinać gum i trzeba na to uważać i po prostu myśleć, co się robi? Dlatego, że zobaczcie, mam tutaj taką gumę, hak rozmiarowo, jeśli byśmy powiedzieli, no to w miarę odpowiada, powiedzielibyśmy, że jest w miarę ok. No ale o co chodzi? Jeśli uzbroilibyśmy taką gumę w hak offsetowy, no to spójrzcie, ta guma jest na tyle gruba, ona jest na tyle szeroka, że zajmuje po prostu jakby całą powierzchnię haka. Jeśli wzięłaby ryba to ona, nawet jeśli by wzięła poprawnie, ta guma nie miałaby się jak ugiąć, ta ryba nie miałaby się jak po prostu zaciąć. Tutaj bardzo dobrze to widać, bo hak, jakby guma zajmuje całą powierzchnię haka. Dlatego nie polecam te gumy fabryczne dostosowane pod haki offsetowe, tam wszystko będzie działać. W takich gumach trzeba mieć to gdzieś z tyłu głowy i po prostu na to uważać. Jeśli chcesz dokładnie, powoli zobaczyć instrukcję, jak właśnie zakładać haki offsetowe, no to zobacz, tutaj u góry jest film. Więc mamy już uzbrojoną gumę, mamy hak, no to teraz obciążenie. Wydawać by się mogło tylko obciążenie, ale obciążenie również potrafi dużo zmienić. Możemy oczywiście taką gumę uzbroić klasycznie, to znaczy w czeburaszkę. Zakładamy wtedy po prostu czeburaszkę tutaj na koniec gumy i wtedy wygląda właśnie to w ten sposób. Możemy tak robić, ale ja wolę inny sposób, który właśnie również zwiększa, również zmniejsza szansę tego, że zaczepię, że urwę. Mianowicie lubię używać obciążenia w postaci takich pastylek, na przykład jakie stosuje się do dropshota, ołowiu w postaci takiego jakby wydłużonego walca. Ja dzisiaj czegoś takiego nie mam, ale też Wam pokażę patent, jak można coś takiego zrobić samemu i co się naprawdę fajnie sprawdza. Więc jeśli chcielibyśmy zrobić coś takiego samemu, no to bierzemy kawałek żyłki, plecionki z kołowrotka. Robimy pętelkę i teraz na tą pętlę po prostu zakładamy śrucinę ołowianą. Często te śruciny gdzieś tam nam się przewalają. Sposób fajny, bo można precyzyjnie dobrać obciążenie i działa to dosłownie w ten sam sposób, jakbyśmy mieli taką pastylkę. No ale czemu ten sposób jest lepszy od czeburaszki? Słuchajcie, załóżmy sobie to wszystko już na przypon, tak jakbyśmy łowili. Więc guma, więc ten nasz patent. No i spójrzcie, wygląda to w wodzie w ten sposób. Jak guma płynie, guma jest wyżej, obciążenie jest niżej. One będzie nam pełnić funkcję takiego zderzaka. I kiedy będzie jakiś zaczep, guma płynie, to w zaczep raczej uderzy obciążenie, nie guma. Ona jest na haku offsetowym, no ale zawsze jest szansa, że ona gdzieś tam się zatnie. Jak uderzy obciążenie, ta guma czasem nam troszkę podskoczy ponad ten zaczep, będziemy czuli, że jest jakiś zaczep, mogli to kontrolować, dlatego ten sposób jest właśnie bardzo fajny i chroni przed zaczepami, przed tym, żeby urwać. Na rynku są też dostępne oczywiście inne rozwiązania, są takie specjalne haki jakby offsetowe z wkrętką, z przesuwanym obciążeniem, są również główki jigowe z takim drucikiem albo z taką jakby żyłką, która ma ochraniać i jakby odpychać te zaczepy. Te rozwiązania się w pewien sposób sprawdzają, według mnie te jest najlepsze pod tym względem, że hak offsetowy fajnie nam tutaj chroni przed zaczepem, obciążenie pomaga, możemy łatwo to obciążenie wymienić, to jest naprawdę fajny sposób. No ale dobra, mamy gumę, mamy hak, mamy obciążenie, mamy wszystko. Chodźmy w praktyce trochę zarzucić, połowić, no i pogadajmy o tym, jak to wszystko prowadzić.
Więc kiedy łowimy w miejscach, gdzie jest dużo zaczepów, to nie polecam żadnych wolnych opadów, nie polecam żadnego pukania, skakania po dnie, dlatego że jeśli przynęta wpadnie nam po prostu w taki zaczep pomiędzy gdzieś te gałęzie, to nawet nie chodzi o to, że hak się zaczepi, ale po prostu żyłką zawiniemy te gałęzie i tak czy siak nic nie pomoże i urwiemy. Dlatego jeśli łowię w takich miejscach, to lubię po prostu zwijać tą przynętę. Bez żadnego udziwniania. Oczywiście czasem można zrobić pauzę, można pozwolić tej przynęcie leciutko opaść, ale raczej podstawą jest jednostajne zwijanie. Jeśli są zaczepy, bardzo często one są gdzieś tam na dnie, czy to w takim miejscu, czy w jakimś jeziorze, czy gałęzie, czy jakieś rośliny. Dlatego kiedy jednostajnie zwijamy, ta guma nam przepływa nad tymi zaczepami. No a jeśli już się jakiś zdarzy, no to po prostu te środki zaradcze sprawiają to, że jest szansa, że po prostu nie zaczepimy. No dobra, ale gdzie można tak łowić? Łowić można w sumie wszędzie. Można łowić, zobaczcie, w takich zaczepach twardych, jak zwalone drzewa. Można łowić w młodych trzcinach, czy w pozostałościach trzcin. Można również łowić w grążelach. No zobaczcie, tam zaczepiłem, główka jigowa już by poszła, gdzieś tam do dołu zaczepiła. O, teraz tak samo było w gałęziach, nic się nie stało. Można łowić w trzcinach, można łowić w grążelach, praktycznie wszędzie. To jest naprawdę dobry sposób na wszelakie zaczepy. No dobra, ale co zrobić, kiedy już nic nie pomogło, no i niestety, ale zaczepiliśmy. Więc może najpierw pokażę, czego nie robić, a co się często robi, co wędkarze właśnie często robią podczas spinningowania. Więc bardzo często wędkarze, kiedy zaczepią, tak jak teraz, ciągną i ciągną. No tylko efekt tego ciągnięcia jest taki, że ta przynęta coraz bardziej wbija się w ten zaczep. Oczywiście jak się pociągnie odpowiednio mocno, przynęta była słabo wbita, no to zdarzy się tak, że ona gdzieś tam w bok wystrzeli i się uda. Ale bardzo często jednak to się nie udaje. Już czymś lepszym, co się powinno zrobić, jest odstrzeliwanie. Tutaj z odstrzeliwaniem przynęty jest tylko taka sprawa, że dobrze działa to na plecionkach, na żyłkach trochę gorzej, dlatego że żyłki się rozciągają, plecionki nie. Ja mam dzisiaj żyłkę, no ale spróbujemy odstrzelić żyłkę. I wędkarze często robią tak. Łapią jedną ręką tą żyłkę, naciągają i drugą tak grają. Tak jakby na gitarze grali. No i efekt tego jest taki, jak sami widzicie. Gdzieś tam ta przynęta drga, no ale no raczej nic się nie dzieje. Czasem uda się ją odstrzelić, ale to nie jest odpowiednia technika do tego. Tym, co powinniśmy zrobić, jest odstrzelenie, ale łapiemy plecionkę, dajemy rękę do przodu, drugą rękę łapiemy właśnie plecionkę z przodu i teraz naciągamy i puszczamy. I zobaczcie, przy właśnie takiej sprawie ta plecionka, ona jest naprężona, puszczamy ją, ona jakby strzela do tyłu i ma miejsce, żeby do tego tyłu strzelić, a nie tak jak w tym przypadku, że ona jest ciągle naciągnięta. No to spróbuję kilka razy tak strzelić, zobaczymy, czy mi się uda z żyłki, z plecionki i byłoby naprawdę łatwiej.
O, widzicie? Odstrzeliła. Za trzecim razem, chyba za trzecim razem. Biorę wędkę, hop, do góry. No i guma uratowana. Więc z odstrzeleniem także to jest technika i także to jest nauka. I właśnie jeśli będziecie robić w ten sposób, no to to jest poprawnie i zwiększa nam to szansę na odstrzelenie gumy i naszej przynęty. Można to oczywiście potrenować na sucho, zaczepić jakieś drzewo, tak jak ja to teraz zrobiłem, i po prostu poćwiczyć. To jest kwestia wprawy, kwestia techniki. No dobra, ale co jeśli to nie pomaga? No to jest jeszcze jeden sposób, a mianowicie odczepiacz. Odczepiacz to jest takie urządzenie, które można kupić za kilka złotych albo zrobić samemu. Ja mam akurat kupiony. Jest to po prostu kawałek drutu zalany ołowiem i go się właśnie stosuje, <laughs> kiedy już nic nie pomaga, a on często potrafi uwolnić przynętę. No więc jak to działa? Znowu zaczepiłem przynętę i teraz jak użyć tego odczepiacza? Odczepiacz, ten kawałek naszego ołowiu, zawsze mamy doczepiony do jakiejś grubej, mocnej linki. No więc o co chodzi? Zakładamy ten odczepiacz właśnie do przynęt spinningowych na żyłkę. Naciągamy żyłkę. Żyłka musi być naciągnięta, to jest ważne. I zsuwamy ten odczepiacz, puszczamy go i zsuwamy go do właśnie zaczepionej przynęty. On w tym momencie taką siłą impetu, rozpędu powinien złapać po pierwsze za agrafkę przynęty, czy za agrafkę przyponu, a po drugie powinien ją wypchnąć do tyłu. No zobaczmy, czy to się uda. Naciągam bardzo mocno i puszczam. Nie wiem, czy złapało. Tutaj jest taki zaczep za zaczepionym drzewem. No i złapał. No. Widzicie? Potem ciągnę i udało nam się odczepić przynętę. Potem wszystko sobie ściągam. On, zobaczcie, przeszedł przez przypon, doszedł do przynęty, złapał tutaj jakoś tą przynętę i dzięki temu mogłem ją wyczepić. Z odczepiaczem jest tylko taka sprawa, że on za bardzo nie nadaje się do małych przynęt. Kiedy są małe krętliki, małe agrafki, on często po prostu ich nie złapie. Oczywiście zawsze może wypchnąć tą przynętę do tyłu siłą rozpędu, ale nie złapie jej i nie będzie można jakby wyciągnąć. No i słabo sprawdza się na dalekich dystansach, on jest raczej do łowienia z łódki, on jest do łowienia blisko brzegu czy na małych rzekach, tam fajnie pozwala właśnie uniknąć urwania przynęty i jak się spinninguje, no to to jest naprawdę fajna sprawa, mieć odczepiacz. No dobra, ale co zrobić, jeśli odczepiacz również nie zadziała? Jeśli odczepiacz nie zadziała, no to niestety, ale zrobić się wiele nie da. To jest wkalkulowane gdzieś w wędkarstwo, że czasem coś się urwie, ale naprawdę jeśli będziesz stosował te rady, które dzisiaj jakby tutaj przedstawiłem, to dużo, dużo przynęt zostanie w twoim pudełku, portfel na pewno ci podziękuje. Tymczasem jeśli ten film ci się podobał, jeśli coś się dowiedziałeś z niego, no to zobacz inne moje filmy.
A tymczasem ja się żegnam, no i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku na kanale Kris&Fish. Cześć, trzymajcie się!